Z tej strony, da z tej strony Dawid, jak dzisiaj jesteśmy z Bartkiem.
Dzień dobry. Witajcie.
No i jak sami widzicie po tytule, dzisiaj będziemy bronić jako Aquaman miejscówki, a Bartek będzie... Bartek, chodź do mnie. Bartek będzie naszym ochroniarzem, który ma najlepsze skiny, widzicie? Patrzcie jaki łom, patrzcie jaki skin. I za, tą, za, i za, za tego skina musicie w tym momencie, Bartek, co mają zrobić?
E, zostawić
Łapkę w górę. I co dalej?
i dzwona walnąć.
I dzwona i suba. Dobra, to gdzie jest Atlantyda? Dobra, mamy Atlantyda.
Atlantyda być tu, e, to Atlantyda tylko koralowy kaszel.
Kasztel. Dobra, to...
Koralowy kaszel.
Dokładnie, dokładnie. Wiecie, jaki Bart, Bartek jest kozakiem totalnym.
Tak, kozakiem Fortnite'a, tak. Chyba w kopaniu Dirta w Minecrafcie.
A jeżeli chcecie jakąś inną grę na moim kanale, to... A...
Może ze mną Minecrafta?
Ale nie mam PlayStation Plusa.
A. A poza tym to się tam trzeba zalogować na ten, na Minecraft.
Ja to mam. Ja to mam konto Microsoft. Ja mam. No to jest easy. Tylko, tylko trzeba mieć telefon. Więc, no tak.
Telefon.
Widzowie, że jeżeli chcecie in, jak gry z Bartkiem w Minecrafta, czy tam nie wiem, co takie rzeczy, to...
Nie mam, znaczy mam FIFA dziewiętnaście.
Nie wiem. A ja mam osiemnastkę.
A. Super!
Kurde, mam oś...
Najgorzej.
A, chyba osiemnastka jest gorsza. Nie wiem.
Ale FIFA się niczym nie zmienia, tylko grafiką i jest więcej klubów.
No, FIFA jest taka nudna dość. W sensie...
Ten, kto ją kupuje, musi być nudnym człowiekiem.
A to my tu nie obrażamy nikogo, nie, nie, nie. H dwa.
E, przepraszamy, to jest super gra.
<laughs> Tak. Ale mam nadzieję, że ktoś poleci, bo ja tu muszę udawać Aquamana. I jeżeli będzie pod tym odcinkiem dwadzieścia łapek w górę, to... Um, ro...
Spokojnie, troszkę większe progi, sto łapek w górę, gole się na łyso.
Dokładnie. To będzie pięćdziesiąt łapek i golę się na łyso.
Ja się chcę coś ogolić.
Co? Chyba nikt nie poleciał. Jasny gwint. My gramy na bogato, okej.
Mm.
No nie wiem, to nie...
Nie gramy na bogato.
No to mi wypadł złoty pistolet, ja byłem w szoku. Mi, wypadł, mi wypadł złoty pistolet i byłem w szoku. <laughs>
Ja mam dwie gazówki.
Nice.
Jakie, jakie gazówki? A dobra.
A.
Nieważne.
A i tak.
I jeżeli byście chcieli wygrać myszkę od SteelSeries, bo mam taką sto dziesięć.
Ej, na pewno nie ode mnie.
Mam taką sto dziesięć w szafce, nieużywaną, bo nie gram na tym.
sto dziesięć na pewno.
To po pierwsze zostawiacie łapkę, zostawiacie łapkę, suba.
sto dziesięć, nie wiem, kto by chciał mieć sto dziesięć, nie?
Nie wiem, nie wiem, ale Bartek wam wytłumaczy, co macie zrobić.
Ja mam, ja mam SteelSeries Rival sześćset, polecam myszkę. E, e, znaczy super się z niej celuje, to tylko powiem.
I D P I trzeba to zmniejszyć.
D P I e, łatwo się zmienia, na przykład na moim, na moim laptopie. E, e, jakbyście chcieli zmienić kolor, to wchodzicie na stronkę SteelSeries e, i takie tam. E, I jeszcze, żeby wygrać myszkę, to e, musicie...
No. Napisać w komentarzu e, SteelSeries.
Kocham, kocham, kocham Bartka i jego myszkę.
<laughs> Dokładnie, no musicie napisać w komentarzu SteelSeries. Ehm, no i tyle, nie? I musicie mieć subskrypcję. I do tego subskrypcję i łapkę w górę.
Sub, subskrypcję.
A my chyba trolujemy.
Chciałem ci zarąbać tą skrzynkę, no ale...
No ale nie, coś ci nie pykło. <laughs> A czy my tu nie ma typów w ogóle?
Chyba tak. Nie, są, są, zaznaczyli nas.
Jak? Nie, to ja zaznaczyłem. <laughs> No,
A.
no to chodź, spadamy.
Ej, słyszałeś ten strzał?
Nie.
Ja słyszałem strzał.
A, no to X D. Uuu.
Jezu, te, te dźwięki są dziwne na tej Atlantydzie.
No, trochę są dziwne.
Nie lubię ich.
No, ja też nie lubię.
Gdzie możesz najbardziej pofarmić cegły w tym sezonie na Antal Atlantydzie?
Więc widz... Na Atlantydzie. Koralowym kasztelu.
Atla... Słownik dla, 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 dla Bartka.
Słownik polski.
<laughs> Proszę, dajcie mi słownik, bo ja gadać nie umiem.
Dobra, Bartek, ja wiem, jak to się skończy, jak wyjdziemy motorówką pod wodospad, ale
<laughs> Ja też.
musimy sprawdzić to jeszcze raz. Uwaga, uwaga. Jeszcze czekajcie, widzowie, ja wam tutaj muszę ten zrobić. O, to było głośno, o cholera.
Pokazać myszkę.
A nie. Ja mam kamerki. <laughs>
Szkoda właśnie.
No, ale dwieście złotych dwieście złotych kosztuje. Taka, na, taka najtańsza. Nie!
Co się...
Nie! Dobra, kolejna próba. <laughs> <laughs> Co?
Eee. Jezu.
Glitch na e, nieśmiertelność, normalnie.
Tak. Śmiertelność chciałeś
Dobra widzowie, dwadzieścia tysięcy łapek i dziaram sobie na ciele um, Fortnite. <laughs> X D. Nie no nie, ale dwadzieścia k łapek i to jest niemożliwe praktycznie, więc...
dwadzieścia milion łapek i opuszczam brodę.
<laughs> Co?
To nie wiem to.
Widzowie, jeżeli chciałem... Widzowie, napiszcie w komentarzu, co mamy kupić. Ratowanie czy G T A? Napiszcie w komentarzu.
Online?
Mm, nie, po prostu G T A i potem jak się kupi G T A, to jest online, nie?
Ale ty masz G T A.
Nie mam G T A.
Mówiłeś, że masz.
Na laptopie mam, ale mój laptop ma trochę, nie działa trochę.
Aha.
Wiesz, nielegalne haki zainstalowałem i mam G T A za darmo. <laughs>
Jak jak za darmo?
No G T A na laptopie jest za darmo.
Ja mam premium, Jezu, mam premium. Mam parę darmowych rzeczy. Hehe.
Ło, Bartek, jaki ty szef jesteś. Patrz, co zrobiłem, Bartek.
I mam kuru... Mam kurumę! Hehe.
Patrz, co zrobiłem. What? Widzicie, widzicie tego Bartka brata w tle? <laughs>
To mój brat tak edytuje. Mikołuś, powiedz coś na YouTube'a.
Dobra, Atlantyda po raz kolejny.
Na YouTube'a. Mikołaj, idziesz na YouTube. Bo nagrywamy.
Co?
<laughs>
<laughs> Co?
Nic nie nagrywam.
Dobra, kiedy wyskakujemy? Już.
Ja teraz.
Ja też. Panie Bartku, z czyjegoś wypadku. <laughs> Czy pan jest dobrym człowiekiem? Nie wiemy.
To ja nie.
Czy Bartek jest dobry w Fortnite'a?
Nie.
Dawid Profession mi spami zaproszeniami. Oh, im...
Mój brat jest dobry w Fortnite'a, zabił dwie osoby samemu z pistoletu.
Serio? Gratulacje.
Grają, grając Yeti.
O cholera.
Chciałem powiedzieć piłkarom, ale już by było kłamie, nie ma piłkary.
Boże, że mnie na P S nie zaprasza. No nie, no i zaczął mnie zapraszać za P S. Przepraszam za to czarne po lewej, ale chłop mi spami zaproszeniami jak debil jakiś. Dobrze, proszę, za przeproszeniem.
Jezu, ale ja ich, pamiętasz kiedy graliśmy te ząbki z...
O. A, no.
Ja akurat wtedy bez słuchawek.
No i co?
Dobra, Bartek, to ja już troluję.
Nie musiałem już być.
Weź go nie zabijaj.
Trolluj. Z Aquaman, y, z trójząbem. Chodź.
Nie, z pompą.
Z trójząbem.
Z pompą.
Trolujesz?
Tak. No sto dwadzieścia siedem. No, nabraliśmy go, nabraliśmy go widzowie, powiedzmy, bo się dało zbejtować łatwo.
Leży.
Bartek, ja mam bandaże, chodź tu do mnie. Ale chyba rip.
O Jezu.
Bartek, patrz, to jest launchpad, nie? Kładziemy go, idziemy trollować, znaczy no. Nie, to będzie rip. Bartek, możesz, możesz zdecydować schody. Taki tip. <laughs> Widzicie, Bartek to progracz. Nie. Nie, healuj, healuj. Dawaj, dobra, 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 dobra. Pog. Bartek, pana to. Oj, oj, oj. O, zabi zabiłeś.
Maridus chłop się nazywał. O, dostałem plecak fajny.
A myślałem, że ty już masz cały karnet. To jednak, tak. Pompka dla ciebie. Minus, minus sześćdziesiąt. Gin. No nie, zero ma. Na hita. Na hita, Bartek. No co? czterdzieści H P. Nie, ile ma? Ile ma? Eee, no jedno H P. <laughs>
Aha.
Dobra, jeszcze jedna próba. Widzowie. My tu mieliśmy trollować. A ten skin z drugiego sezonu jest, tak by the way.
I chodzi z tym, z ząbem.
Co? Nie, z pompą, z bronią, nie? Chyba. Nie? Czy nie?
Z trójzębem.
Z trójzębem? Dobra. To ja nie potrzebuję broni. Tak powiem. C P U K.
Ej, patrz, ale patrz, jak dało złowić rybę, wtedy udawali Aquamana.
No. No. No tak.
I on by miał z mityczną rybą.
No tak. Jakby to była mityczna ryba, to my, oni by się nabrali ktoś. Mi się wydaje, że jeszcze jednego gracza uda się zbejtować.
Bartek, Bartek. Nie, <laughs> nic, nic. Widzowie, proszę cię, nie? Wiesz o co? Wiesz o co cię proszę?
Oczywiście.
Mm, żebyś im...
Już wciskam Alt F cztery z wielką chęcią.
<laughs> Sorry, że Bartek tak przerywa, ale Bartek coś ma z mikrem, no nic nie poradzę. Bartek, czy ty masz mówienie na przycisku?
Nie mam mówienia na przycisku.
Okej, okej. A co tam u ciebie?
Nic.
Bartek, ale obejrzysz nowy odcinek mój? Czy nie?
Ten tutaj, który jest nagrywany.
Tak, nie, ten też, ale te wszystkie, które były nagrywane. Jeśli wiesz, to takie nowe.
Papuję wszyściusieńkie odcinki, zapiski z live.
Łapa w górę, Bartek. Bartek ostatni wam, wam, wam raz mówi, co macie zrobić. Bartek, co mają zrobić?
Dobrze, będę żebraczką o lajki. Yy,
Więc w tym momencie zjeżdżacie na dół, klikacie ten szary przycisk, żeby był...
yy, I komentarz, żeby po yy, więcej pieniędzy, znaczy co?
Może... <laughs> Co? Jedna złotówka, a w ogóle ja miałem przedłużonego live'a wczoraj. Znaczy dzisiaj. Jedna złotówka to było dziesięć minut.
Jedna złotówka, a
dziesięć minut dłużej.
ktoś ci wysłał, tak?
Nie wiem, nie patrzyłem.
sto złotych!
Lecę, lecę tu wirem, ale to nie... Widzowie, lecę sobie tu wirem, polecę sobie tu i będzie git. Albo nie.
Musimy poprosić, musimy poprosić Rogalika, żeby nam dał skina Thanosa.
Dokładnie. Ja nie wiem, jak to się robi. Zawsze chciałem.
Cześć.
To się chyba robi na skin coś tam. No na tym miejscu nic nie lata. To jest jakiś scam.
Bo co wiesz, bo, bo każdy myślał, że tam będzie jakiś boss.
Ja to na serio nie powiedział. Jasny gwint. To ja już troluję.
Dobra, film nagiera. To też musi być.
Widzowie, to będzie nieudane.
Już znalazł fre... Wiesz, o co chodzi? Fre...
Dobra, czekaj.
Frajergana e, to tutaj.
Ja się wysadzę granatem. Ja się wysadzę granatem i za... Tylko podnieś mnie zaraz. Więc widzowie, na tym, na tym odcinku to tyle. Trzymajcie się po. No i pa. Hejka!